Cześć ludzie. Pamiętacie? O, no. Pamiętacie, miałem budować... Coś miałem zbudować. Zbierałem chyba godzinę wełnę. Boże, ale mi się język plącze. Zbierałem chyba trzy godziny wełnę, a zbudowałem to na spontanie. Miałem chyba sześćdziesiąt cztery torcze, tak, chyba dwa staki, bo poszłem do jaskini i zbierałem sam węgiel. Zero żelaza, zero nic. Znaczy, to była taka mała jaskinia, ale było nawet sporo węgla i okradłem też chyba ze cztery wioski. No, dobra. Zobaczcie. O. Da, da, da. A barwniki tu zbierałem, męczyłem się, trudziłem. Pamiętacie co tam... Albo nie, może... No, bo zaczęliśmy... No, dobra. Tam mamy pustynię, tu było... Chyba... Nie wiem, czy tu, tu, ale gdzieś było pełno kak... Tam, no tam dalej było pełno kaktusów. Zebrałem je, no i tak oto powstało to coś. Tak. To coś powstało. Tak. To coś powstało. Będę musiał jeszcze nazwać to. Yy, ale to przy innej okazji i nie wiem, gdzie jest mój domek. Trochę się zgubiłem. Krowa. A czy to jest taka krowa, jak ja myślę, czy ona ma tylko buga? A, ma buga. Ej. Mm, no na serio. Chyba... Mm. A, tam jest mój domek, tak. Yy, będę musiał doprowadzić ścieżkę. Także więc nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. No.
Dobra, może teraz, teraz, co by tu, co by tu, no to, ale kurczę, z dirta, nie ma żadnego materiału. Mam. Ach, dwadzieścia sześć wełny minus, dwadzieścia sześć, trzydzieści wełny mi nie starcza, nie chce mi się już zbierać. No, w domku nic nie zostało zmienione. Może dzisiaj się wybierz... O! Tak, dzisiaj pójdziemy do jakiejś kopalni. Nie wiem jeszcze gdzie, nie wiem, co będziemy robić w kopalni, ale pójdziemy do kopalni. Tak, pójdziemy do kopalni jakiejś tylko... Jakiej, jakiej, jakiej? Tak, jakiej to kop... Do... Do jakiej kopalni by to pójść? Czekajcie. Aha. Ludzie, subskrybujcie mój kanałek, proszę. No dobra. Mhm. O, przymula. No, szybciej, go, go, let's go. Mamy dopiero, mam dopiero dwie subskrypcje, wow, szok. Mm, może jeżeli będzie dziesięć subskrypcji, tak, tak, dziesięć, dziesięć subskryp-, subskrybentów, jeżeli zdobędę, yy, może, yy, może ci dziesięć subskrybentów, yy, oczywiście, oczy-, oczywiście będą, kurczę, wywaliło mi Minecrafta. Yy, będą mogli ze mną przejść mapkę Escape. Tak. I, i myślę nad zrobieniem um, fungiel. Um, no, nad zrobieniem takiej hali, znaczy, bo, wtedy, bo, bo to będzie trochę małpowanie od innego użytkownika, ale no, to, to jest taki fajny pomysł. Właśnie e, wam go polecam. Link do jego kanału znajdziecie w opisie filmu.
I sorki ten użytkowniku, <laughs> tak, że no, że zgapię od ciebie pomysł, ale naprawdę super. To, że masz filmy. No i myślę, że się, że jakoś tak ujdzie nam czas. Tak. Mm, weź, napiszcie w komentarzach kanału albo do tego filmu, czy chcecie ze mną budować, bo ja właśnie, tak jak powiedziałem w pierwszym odcinku, że bu- będę budował sam, ale proszę was bardzo, napiszcie mi. No po prostu, yy, no ja nie wiem, nie chcę sam wybierać, a chcę, abyście mi napisali, no, czy mam zrobić jakieś przyspieszenie czasu, nie, przyspieszenie czasu nie będę robił, czy mam po prostu cięcia robić i wam pokazywać etapy na przykład, czy z wami budować całość, czy w ogóle nie chcecie widzieć tylko sam efekt. Jak na przykład będę budował coś wielkiego, no to raczej trochę z wami, trochę sam, bo to tak też tak. W tej serii będzie piętnaście odcinków i jeszcze nie mogę, no, nie powiem wam raczej, to taka też niespodzianka. No ja i zdradziłem drugą niespodziankę, że na dziesięć tysięcy, na dziesięć widzów zrobię, yy, no, chcę przejść z kimś mapkę Escape, tak, z tymi osobami, co... Dobra, nie chcę tam wchodzić. No. Przejść, mam z nimi mapkę Escape, oczywiście, tak, potrzebny jest Skype, muszę mieć dziesięć subskrypcji, bo no po prostu tak dziwnie będzie bez Skype, ale jeszcze się zobaczy. Mm, tak. No to wszystko i mieć Minecrafta.
Mm. Zostaniecie umieszczeni w hali sławnym. Pewnie inaczej to nazwę, ale no... Teraz tak to nazwę. Mam mapkę. Zrobiłem sobie, zobaczcie. Z nią przyszłem tyle terenu. Znaczy ogółem przyszłem tyle terenu. W Minecrafcie chyba upłynęło jakieś pięćdziesiąt dni. Ale ładnie. Ciemno. Ale super muzyka jest teraz w grze. Te, takie pierwsze odcinki to są trochę nudne, no. Piszcie mi po prostu, proszę ja was w komentarzach, czy co chcecie, abym wybudował. Czy to ma być taka prosta seria, czy mam dużo budować, bardziej tak. Ale jeżeli mam budować, to piszcie mi co, bo ja nie jest, nie chcę być taki, że ja buduję, a wam się co, coś nie podoba, więc jak coś, to przysyłajcie mi też, jakbyście mogli, to plany na ten, bo to będzie mi bardziej miło. No. Ach, czekajcie, zaraz wracam. Przed chwilą zbudowałem fontannę. Tak. Ale jeszcze zapomniałem się z wami pożegnać. Znaczy, nie zapomniałem, lecz poprzedni filmik by trwał... Film cały by trwał dwadzieścia minut, także więc do zobaczenia, pa, na razie. Do następnego.